Siemanko, z tej strony Adrian i ja wchodzę sobie na świat i dużo się pozmieniało, bo zobaczcie, tutaj mam szesnaście diaksów, yy, dlatego że byłem sobie w kopalni, nie? Byłem gdzieś tam w kopalni, dokładnie powiem już wam, mówię gdzie. A, to są te! W ogóle tyle zmian jest, tyle jest zmian. Patrzcie to. O, tutaj byłem w kopalni, nie, tu nie. Co to jest? What? Co? Co jest? To tu, o, kto tu potkę wypił? To może ten villager. Dobra, nieważne. Patrzcie, wiecie czemu mam nowe itemy? Patrzcie to. What? Co jest? No nie dadzą mi filmu rozpocząć, no. Nie chcę, żeby tyś tu wybuchał. Mam o wiele, słuchajcie, lepsze itemy. O nie, wybuchł mi kości. Yy, patrzcie, mam o wiele lepsze itemy. Bo w Enchanting Table yy, oczywiście też książeczki robiłem i patrzcie to. Sharpness pięć mam. Szerokie ostrze trzy, zaklęty ogień dwa, odrzut dwa. To dlatego, że po prostu takie dobre już enchanty i ten daje. E, I patrzcie, mam dwa kilofy. Tutaj mam jedwabny dotyk, yy, wydajność pięć i niezniszczalność. A tutaj mam, patrzcie to, w skrzynce szczęście trzy, wydajność pięć, niezniszczalność trzy. What? I dzisiaj będę yy, jedwabny yy, dotyk to ma nie. To dzisiaj tym drugim kilofem będę, tym drugim kilofem będę, what? No nie dadzą mi odcinka zacząć, nie? Prześpię się w ogóle, bo no. Na dzisiejszym odcinku będę diaksy kopał i jeszcze te, co ma... A, ja mam te na budkach! Patrzcie to, bo ja mam na budkach mroźny pieruch, nie? Patrzcie. Mroźny pieruch. W ogóle nową zbrojkę mam, ale szkoda, że nie ochrona cztery, bo mam ochronę jeden. E, dobra, czekajcie, patrzcie to. Jak ten, to se ustawię to tu, pyk, cyk, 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 pyk, pyk, cyk, cyk. Okej, i to dam, nie wiem, cyk, cyk, o. I kopię kilofem, zobaczę ile wypadnie z tego. Bo to, yy, bo to jakby wykopałem dzisiaj, nie? Bo dzisiaj byłem pod, ja, pod jaksy. O, what, już jest trz-, prawie stak. Okej, tutaj jeszcze. No, mogłoby być, słuchajcie, więcej.
Ile jest? Stack i osiemnaście, a tutaj stack i dwadzieścia dokładnie. O, tu jeszcze jest. O, stack i dwadzieścia trzy. Ym, no. No więc tak. No tak jest, takie życie. E, teraz se poszukam. E, zrobiłem tak dokładnie jak Abra robił. E, teraz zrobię e, sz-, kości. Ok, kości wezmę sobie za to. I teraz pójdę rozmnożyć y, wilka, spróbować. A dobra, zapomniałem, że tutaj nie muszę ten skakać. No nie, szkielet. What? Coś się zacięło. Okej, teraz słuchajcie, będą i tak y, codziennie odcinki, więc, bo mam daily od dzisiaj, nie? A więc no. E, dobra, jest jakiś, jest jakiś, y, czy jest w ogóle, o, łuk mi wydropił i to całkiem nawet y, ten, i to całkiem nowy. Tam jest czarna owca. Dobra, ja wilka szukam, tutaj było pełno wilków ostatnio. Ale teraz coś nie widzę, chyba że tutaj muszę wejść. A może muszę, nie wiem. Okej. Może tutaj muszę wejść po prostu. Tutaj nic nie ma. Okej, na razie nic, pusto. Um, o, wilk! Jest wilk. Tutaj. Okej, to tak sobie zejdę. Pyk. I ciekawe za którą próbą. Raz. Dwa. Co? Już za pierwszą. Co? Za pierwszą próbą, słuchajcie. Już jest mój. Chodź, pimp. Y, jakbym chciał name, name taga, to bym go nazwał. Robię dla niego ścieżkę. Chodź. Tutaj, o, dobra i chodź. Chodź tutaj do domku i on będzie tutaj w domku, nie? Kilka piesków mu wezmę. Tu. Dobra, niech tu będzie. No nie, daj mi wyjść. Chodź tu. Na, naz-, nazwę go Puszek Okruszek, a innych Pimpek nazwę. Okej. Okej, czy tu są jeszcze jakieś wilczki? O, tu są, tu są strzały. Nie wiem, no chyba nie ma. O nie, ja go nie dałem, żeby siadł był. Dobra, to chodź, słuchajcie. Niech on ze mną pójdzie tutaj. Okej, zrobię mu przejście. Pyk. Pyk. No gdzie mój pies? Nie gadajcie, że tam został.
Chodź, psinko. Chodź. Dobra. Chodź. Idziesz? Idziesz? No chodź. Chodź, psie jeden. No psie, gdzie ty jesteś? A tu, dobra. No, no psie! Tu. No psie, czy ty pójdziesz za mną? Halo. No chodź za mną. Dobra, idzie. No chodź. O. Dobra, tu chodź. Szybko, szybko. Dobrze. Tu chodź. Dobrze, i siad. I ja sam pójdę. Dobra, nie idź za mną, na szczęście. O nie, sprint mi się skończył. Dobra, najem się, wiecie co? Najem się, żebym miał sprinta. Bo jak się nie najem, to nie mam sprinta. Yy, dobra, najem się. Wolę się najeść. Yy, dobra, jak się najem, to chyba będę, powinienem mieć sprinta. Tak, mam sprinta. Okej, to mi bardzo ułatwia, nie? Yy, dobra, jest jeszcze jakiś wilk? Czy jest jeszcze jakiś wilk? Mm, tutaj nie widzę, naokoło idę i nic nie ma. Ojej, oj, no to słabo, słuchajcie, słabo. O, jajko. Daj mi jajko. Patrzcie, coś się wykluje pewnie. O, widzicie? Ja mam zawsze takiego farta. Yy, dobra, to chyba już wilków nie ma. O kurczę, to tylko jeden był? Serio? No nie, a ostatnio było tak dużo tych wilczków. No nie wiem, co się stało. Yy... Czekajcie, widzicie? Wezmę te diaksy. Ło, już mam ponad dwa staki. Patrzcie, wezmę te diaksy. Aj, nie mam y, craftingu, ale to spokojna główka. Zrobię sobie. Bo crafting to nie jest majątek. Crafting można w każdej chwili zrobić, jak masz drewno. Okej. Dobra. Dobra. Idę se teraz tu. I y, robię crafting. Y, dobra. Nawet dwa mogą być. Okej. Dobra, patrzcie to. Robię tak, tak. I teraz robię bloki. Zobaczę, ile w ogóle da się z tych diaksów, nie? czternaście na razie.
Pyk, pyk, pyk. Da się osiemnaście chyba. E, osiemnaście i parę diaksów mi zostanie. Wiecie co? E, no to jak osiemnaście bloków, to ja chyba bym mógł domek sobie wybudować. Yy, yy, ale nie wiem, czy mi starczy też. A ile ja mam złota? Bo ja ostatnio zginąłem ze złotem. O nie, żadnego nie mam złota. No faktycznie, bo chyba ostatnio zginąłem ze, z tym złotem. Okej. Um, czy jest jeszcze jakiś pies? No nie. Chyba nie ma już psa. A wkopię się tutaj, zobaczę. To jest jaki kilof. Dobrze, ten mogę używać. A więc wkopię się i spróbuję. Albo nie, czekajcie. Patrzcie to. Patrzcie. Mm, zaraz tutaj oczywiście wrócę. Yy, patrzcie to. W ogóle lol, y, tamten, wezmę se ten kilof z jedwabnym, yy, z jedwabnym yy, dotykiem. Okej, i tam wracam, bo, no, bo tam wracam, bo diamenty zostawiłem i będę się wkopywał. Okej, to... Gdzie są diaksy? Gdzie są dia... Nie. Lo, lol. A tu ja już się tak cykałem. Oczywiście będę tym kilofem kopał, chyba że... Yy, chyba... Nie! Ja i tak, słuchajcie, się muszę wykopać, dlatego... Bo nie zostawię przecież diaksów. Nie zostawię przecież, słuchajcie, diaksów tak samych, nie? Dobra, wezmę sobie to. Wezmę sobie dirt. Nie zostawię przecież diaksów, nie? Okej, tak zrobię. Okej. Będzie wiadomo, że tu, okej. Nie zostawię diaksów, bo jakbym zginął, bo ostatnio zginąłem w lawie poza kamerą. No i zginąłem, no niestety. Okej, tu się robi już noc, więc jeszcze się prześpię. No i no. Okej. Pójdę tu, wszystkie moje cenne itemy odkładam. To, yy, to, to, to. Yy, książki też. Ale jedzonka to muszę dużo wziąć. Ajajajajaj. Mm, to chyba nie pójdziemy do kopalni, to znaczy, wiecie, kopać diaksy. A, ponieważ...
A to dobra, spróbuję, spróbuję. Eee, oh boy. Dobra, spróbuję, słuchajcie, spróbuję. Dobra, jeszcze się prześpię, żeby mobków nie było. Aha, muszę, dobra. To jest dziwne, bo teraz jest, było łóżko zbyt daleko, a tak to ten, wiecie. Okej, nagrywam ten film, a jest już, nie wiem, z... Czekajcie, jest już prawie osiemnasta. Nie no, wcześniej, z piętnasta jest szesnasta jakoś. E, dobra. Okej. Ja chyba tam dobrze w miarę zaznaczyłem. To nie to chyba było, tak, to nie to. To chyba gdzieś tutaj to było. Czy gdzie? What? Gdzie to było? No nie, najgorzej jak to zarosło, nie? Najgorzej. O boy, to chyba tu było. Tak mi się wydaje, ale to chyba było na ukos. Na ukos to chyba było, ale nie, to chyba tutaj było. Tak, bo ja andezytem robiłem, okej. E, dobra, to jednak tu było. Ja, okej. E, oh boy. Oh boy. Oh boy. Oh boy, oh boy. Wykopywać się będę zaraz. Jak tak dalej pójdzie. Oh boy. Oh boy, ile tu zombie. Wow. Wow. Oh boy. Patyki muszę zrobić. What? What the hell? Czy tam jakieś diaksy są? Nie, tam byłem. A, to ten kanion, dobra. Tam byłem, bo jest stone. Dobra, ja muszę się wykopać i szybko pójść po patyczki. Szybko, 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 szybko. Na razie dirt. Okej. Szybko teraz andezyt niech będzie. To chyba nie wystarczy, żeby się wykopać. Tak jest. Dobra, bruk. No nie, to tylko to zostało.
To tak oznaczę to. Patrzcie to. Że tu. Okej, yy, tutaj jest ten drewienko. Więc sobie pójdę, wezmę patyki, wezmę wungiel. Bo w ogóle wungla nie mam. A potrzebuję pochodnie, żebyście wy cokolwiek w ogóle widzieli, nie? Dobra, wungiel chyba tutaj miałem dosyć sporo chyba. Tak mi się wydaje. Tak, wungla mam sporo. Okej. Eee, ile to... Albo czekajcie, najpierw to musimy przerobić. Okej. To chyba dużo. Chyba dużo tych pochodni będzie. Okej, aż wungiel się skończy. sześćdziesiąt cztery i ile? Dobra, wungiel się skończył. Dobra, to chyba wystarczy. Tak jest. Dlatego idę sobie do kopalni i myślę, że dosyć dobrze se, yy, se zaznaczyłem. O, tutaj mam patyczki. Ok. O, tutaj, właśnie tutaj było zejście i od razu jak będzie jakaś kopalnia tam, to od razu, słuchajcie, wkopuję się na dół. Ok, tu gdzieś powinna to, to być, ta kopalnia. Tu, dobra. Wykopuję się od razu, bo to... Ej, bo tam był ten kanion, nie? To ja wolę tak się kopać, dlatego że jak tam bym spadł na kanion, właśnie, to bym mógł zginąć, słuchajcie. Ale jak mam taką zbroję kozacką, to nie wiem. Chociaż no, ochrona jeden, no to nie wiem. Ale mam powolne opadanie cztery, więc raczej bym nie, nie zginął, na pewno bym nie zginął. Feather Falling cztery mam, więc wątpię, czy bym zginął. Dobra, tu już jest bedrock, a więc wezmę sobie to do ręki. Pyk, pyk, pyk. Czekajcie, tak, pyk, cyk. Tu się spróbuję kopać. Ok. Pyk, pyk, pyk. Mam nadzieję, że jakieś diamenciki znajdę. Ile ten odcinek trwa? Ten odcinek trwa dokładnie chyba osiemnaście minut, nie widzę. Ale dobra, na szybko jakieś takie diaksiki, nie? Żeby wpadły, nie? Na szybko diaksy. Serio, na szybko chociaż jakieś diaksiki. Żebyście widzieli, że to nie jest ustawione w ogóle. O, już tutaj złotko. To akurat tutaj na tym biomie... O, tu jest mój drugi tunel. Co to? Zombiak? Wow!
Wow, co to, jakaś apokalipsa? Wow. O, level se zbiorę, tak jest. O, pyk, pięknie, levelik se zbiorę. Okej, piętnasty, to dwa levele. O, tutaj jeszcze złotko. Tu chyba ominąłem, nie wiem. Ym, Okej. Nie wiem, czy coś widzicie na ekranie. O, złotko. Diaksy! Diaksy, nice! Mamy diaksy. Nie! Zapomniałem, że to nie tym kilofem. No nie. Dobrze, tak to... Czy ja miałem te diaksy? Nie, chyba, chyba miałem. E, dobra, trzy, a tak to bym miał cztery klocki, no szkoda. Szkoda, nie, bo to też jest... No szkoda, nie? Mm, okej. To serio nie jest ustawione, bo jakby było ustawione, to w ogóle bym tych filmów nie nagrywał, bo jak jest ustawiony, jeżeli jest ustawiony film, to no przykro mi jest bez sensu nagrywać. Yy, no nie, więc no. Okej. Chcę, żeby widzom się jak najlepiej podobało. I co to jest? O, dobra, chyba mogę... O, o, to ta, to ta, to ta wiedźma. Głupia. Dobra, ja tu chyba byłem, nie? Ja tu chyba byłem. What? Co to jest? Co to jest? Dobra, wykopię sobie troszeczkę obsydiana, słuchajcie. To jest lawa. Okej, zbieram sobie. No co jest tak długo? Szybko, szybko, szybko. Okej, już tracę H P. Dobra. Okej, tutaj jest. Ile mam? Cztery. Jak mam cztery, to tutaj sobie wezmę. Okej. Ale to szybko kopię, nie?
Okej. Dobra, tutaj się wykopuję już, bo nie ma sensu. O, tu te co zabierają H P są. W ogóle dziwne, że w kopalni... A, bo ja tu byłem, ja zapomniałem, że od villagera to kupiłem. Okej, w takim razie wkopię się tu po prostu. Nie wiem, czy to jest prawidłowy ten. Dobra, niżej tutaj se spróbuję jakieś diaksy znaleźć. Czekajcie. Dobra, tutaj powinienem się kopać chyba. O, i tutaj chyba gituwa będzie. Tu chyba git. Dobra, ale ja muszę koniec, koniecznie zobaczyć, gdzie jest bedrock. Gdzie jest bedrock? A, dobra, tu jest bedrock. Także gdzieś tutaj byśmy się wkopali. O, w randomowe miejsce się wkopuję. Yy, no. Ojeju. No. O, tutaj niechcący postawiłem. A lol, co się dzieje? Lol. O. Dobra. I se kopię moją fortunką. Szkoda, że moim kill of mendingu, mendingu nie, nie ma. O, ale dobra, ja bym chyba... Bo ja jeszcze mam jeden film do nagrania na jutro na zapas. Także no, dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście subskrybujcie. No, żeby nie przegapić no, innych filmów moich, c- które będą. E, no, więc lajkujcie. E, łapkujcie, lajkujcie. Lajkujcie, łapkujcie, mi to obojętnie. Dobra, to no po prostu łapkujcie. Ej, a tu co to jest? What? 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 Ja tu byłem? What the hell? Nie, ja tu chyba nie byłem. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Trzymajcie się. Elowina.